Na pokładzie od rana ciągle słychać bosmana, jak bez przerwy cholernie się drze. Choćbyś ręce poranił, bosman zawsze cię zgani i powiada.
Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym, to już dwudziesty czwarty odcinek Opowieści Morskich Treści. Proszę Państwa, gościem zaprosiłem na dzisiaj do tego odcinka kapitana Andrzeja, który jest tu chyba już jedenasty czy dwunasty raz, ale tym razem zaprosiłem go nie jako mistrza nawigacji, tylko jako mistrza czego? Pióra. Andrzej wydał nową książkę, który, yy, która, no, sam czytałem, bo powiem, że jest bardzo ciekawa i wszystkich zachęcam do, do przeczytania.
Jedenastą.
I mam, Andrzej, kilka pytań do Ciebie. Pierwsze pytanie, powiedz mi, która to jest Twoja książka i w związku z tym, czy są plany jeszcze następnej?
No to jest jedenasta, nie, dzień dobry Państwu, witam moich słuchaczy, to przede wszystkim. To jest jedenasta książka z kolei, oczywiście z uwagi na mój wiek, to być może ostatnia, ale w planie mam następną książkę.
Nie, nie, ja się nie zgadzam, <laughs> że ostatnia.
Dlaczego? No na razie tak, ja mam osiemdziesiąt cztery lata.
Mówmy, że ta jest przedostatnia.
Tak, ja, o właśnie, ja nigdy w życiu nie mówiłem, ile ja mam lat, ale teraz to już mogę powiedzieć, bo widzę, że rzeczywiście w kościach mnie łamie i tak dalej, to mogę powiedzieć, mam osiemdziesiąt cztery lata, urodziłem się przed wojną w trzydziestym siódmym roku.
Dobra, to moja ciekawość zaspokojona.
No,
Jedenasta książka, dwunasta w planach. Tak? Dobra. Yy, a proszę Państwa, ja tak kokieteryjnie mówię, która książka, tak naprawdę to ja wszystkie Andrzeja książki przeczytałem. Także wiem, że jest dziesięć, ale to dla Państwa informacja, czyli ta jest jedenasta. I jeszcze jedno pytanie, a potem już będziesz mówił, co będziesz chciał.
jedenasta.
Przedstaw mi te postacie
Właśnie, więc tutaj z uwagi na y, tytuł książki Rejs po oceanie przeszłości, więc tutaj dałem na okładkę, to jestem ja jako dziadek, koło mnie stoi moja córka y, Małgosia, prawniczka, a ten młody dżentelmen to jest mój wnuczek Radosław.
na okładce.
Także to jest wszystko zgodne z tytułem książki, bo cofamy się w przeszłość. <laughs>
<laughs> To znaczy tu akurat jest teraźniejszość na okładce, ale zaczęło się od przeszłości.
No tak. To zdjęcie zrobione jest dla, dla, dla zainteresowanych w Egipcie, w, w Dar Salam, no taka miejscowość fajna, wypoczynkowa, i tam właśnie jest w tle Morze Czerwone i taki, no molo takie wychodzące na Morze Czerwone.
Aha. Czyli, czyli zdjęcie wa- wakacyjne. Dobrze, to już wiemy. Tylko jeszcze jedno pytanie, już ostatnie. A czy oni też będą pisać jakieś książki?
Y, Ma, nie, Małgosia y, pracuje w sądzie, no i już zdała egzamin na aplikację adwokacką, no i chce dalej iść w kierunku osiągnięcia celu, czyli być sędzią.
Nie wiesz. Czyli jak? Czyli będzie sobie pisać mowy obrończe <laughs> na pewno.
Właśnie, a, a pisze to.
A Radek wszystko przed nim, tak?
A Radek właśnie jeszcze nie wiem, kim on będzie, ale bardzo jest zorientowany w informatyce, w ogóle w komputerach i tak dalej, co ludzie mego wieku, to, to jest <laughs> wielka niewiadoma. <laughs>
Super, Andrzej, to wszystko już wiemy o rodzinie, o planach, a teraz główna część tego programu, o tej książce nam opowiadaj. I zachęcaj czytelników.
Dobrze. Dobrze, więc no, ja zawsze tak uważałem, że y, pływałem czterdzieści lat w polskich liniach oceanicznych w P Z B i zawsze uważałem, że coś dla tego kraju, a głównie dla obywateli tego kraju, coś trzeba robić. Pływając pisałem reportaże w Dzienniku Bałtyckim, w Panoramie Północy, w Naszym Morzu, no a później przyszła emerytura. No i na emeryturze mówię, no nie będę przecież siedział i oglądał telewizję i tego, to, to nie jest w moim stylu. Ja lubię sport, tenis, narty, pływanie, no to brałem udział w Mistrzostwach Polski, prawda, w pływaniu i tam zdobyłem jakiś <laughs> dobry tytuł. I dlatego teraz, no po prostu te książki to napisałem, jedenaście, dziesięć książek, to jest jedenasta. No i tutaj postanowiłem, że odkryję tajniki historii w tej książce, nie pokazywane w ogóle w prasie, nikt na ten temat albo rzadko kto mówił. I dlatego sobie postanowiłem zadać czytelnikom, którzy będą czytać tę książkę, zadać kilka takich pytań. Jeśli te pytania y, moją wiadomość poszerzą, będzie następna książka. Będzie ta książka jeszcze bardziej ciekawa niż ta. Chociaż wszyscy mówią, ci co przeczytali, że to jest bardzo ciekawa książka. No więc tutaj zacznę od początku, od mego pradziadka, który był, brał udział w powstaniu listopadowym. Ja wyjaśniłem historię, bo cała rodzina zawsze mówiła, o, był podchorążym i brał udział w powstaniu listopadowym. Specjalnie poszedłem do muzeum w Warszawie, w Łazienkach, panią kierownik się pytałem o to i pani kierownik powiedziała nie, Michał Zagłoba Smoleński Nie był podchorążym, natomiast był studentem Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Warszawskiego. I z uwagi na to, że podchorążowie przysięgali na wierność carowi, to pierwsi nie zaatakowali Belwederu. Natomiast studenci mogli to zrobić. I mój pradziadek jako jeden z pierwszych wtargnął do Belwederu i kiedyś powiedział tam rodzinie, że jeszcze ciepłe łóżko było, bo wielki książę Konstanty uciekł w ostatniej chwili i się gdzieś y, schował. No, y, dziadek, y, s, s, pradziadek studiował medycynę na Uniwersytecie Warszawskim. Powstanie przerwało jego studia. W powstaniu brał udział. I teraz tak się zastanawiam, w jakich bitwach brał udział. On był podporucznikiem. Prawdopodobnie z uwagi na studia lekarskie był y, y, po prostu y, oficerem sanitarnym, a może również i brał udział y, jako człowiek, który walczył czy jako ułan, czy jako pie, no, piechociniec, czy jako artylerzysta. Tego nie wiem. I to bym chciał się dowiedzieć, może ktoś, co zna dokładnie powstanie listopadowe, to może by powiedział, w jakich bitwach brał udział mój pradziadek. Wiem, że w, w korpusie generała Różyckiego, to był chyba dziewiąty czy siódmy korpus, który walczył w powstaniu. Piotr Szarejko w, w książce Wybitni lekarze dziewiętnastego wieku właśnie o moim pradziadku też pisze, ale też nie wyjaśnia wszystkich historii. Następnie chciałem tutaj zaznaczyć, że po końcu powstania, na upadek był powstania listopadowego, ze swoim pułkiem pradziadek przez Morawy dostał się do Francji. We Francji rozpoczął studia w Montpellier, żeby skończyć medycynę. W tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku we Francji wybuchła epidemia cholery. Tak jak u nas teraz jest pandemia. Jak u nas teraz jest pandemia, epidemia cholery. I co się okazało? Mój pradziadek skończył w Montpellier medycynę i zakasał rękawy i zaczął leczyć Francuzów tą epidemię. Podobno miał wyśmienite wyniki. Podobno leczył tak doskonale, że bardzo wielu ludzi wyleczył. I za to król Ludwik Filip, Filip Francuski zaprosił go do Luwru i imiennie wręczył mu medal. Tu jest zapisane król Ludwik, Francu-, król Ludwik Filip, a dalej po drugiej stronie Michał Smoleński, leczenie cholery, rok tysiąc osiemset trzydziesty szósty.
Tylko dla niego ten medal był, medal był wybity. No to była wielka rzecz, kogo on tam wyleczył. Też się pytam, kogo leczył, jak wielu ludzi wyleczył, jaką metodę stosował. No bo w tej chwili jest ta pandemia u nas i też leczą, leczą, ale jakie są rezultaty, to wiadomo. Ja też mam już dwa zastrzyki dostałem i mam nadzieję, że, że mogę tutaj u siebie w domu być bez maski. Ale wychodzę zawsze z maseczką. Dalsza historia była taka mego pradziadka, że dostał yy, yy, w troszeczkę późniejszym okresie od cara Mikołaja Pierwszego yy, zaproszenie do Petersburga, bo okazało się, że ktoś z jego rodziny również jest chory. No i no, mój pradziadek pojechał do Petersburga, tam wyleczył kogoś, no i car, car powiedział, że chociaż ty żeś człowieku walczył ze mną w powstaniu listopadowym, ale dostajesz amnestię i możesz praktykować w Królestwie Polskim. Także mój pradziadek zaczął już działać w Królestwie Polskim. No tutaj wyróżniał się, bo był takim doktorem Judynem, biednych leczył za darmo, bogatych leczył za pieniądze. Miał żonę, która dała mu w wianie majątek Siedliszczki. No tam zaprosił między innymi doktora Tytusa Chałubińskiego Zakopanego, bo Chałubiński bardzo się interesował praktyką mego pradziadka. Także był znaną postacią właśnie w tamtej w guberni lubelskiej. Tu mogę tylko jedno powiedzieć, że on umarł właśnie w guberni lubelskiej, w tych Siedliszczkach, pochowany jest w Piaskach Lubelskich, jest duży jego pomnik i napisane jest, że jest kawalerem Legii Honorowej Francuskiej i od króla dostał ten medal za leczenie cholery, a jednocześnie był wielkim polskim patriotą, który brał udział w powstaniu. Miał pięć córek. Jedna z jego córek, Helena, była moją babcią. No tutaj też na, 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 na zdjęciu mogę ją pokazać, ale jedno mogę powiedzieć, że moja babcia no, była wyjątkowej urody oczywiście, ale jednocześnie w dwudziestym roku, kiedy wybuchła wojna polsko-bolszewicka, babcia przez Francuzów, z uwagi na to, że doskonale znała język francuski, została szefową kancelarii francuskiej misji wojskowej w Warszawie. No oczywiście mówiła po francusku tak jak po polsku, jednocześnie pięknie grała na fortepianie, była dobrą gospodynią domową i niektórych oficerów, których bardzo lubiła, zapraszała po ich tam ciężkiej pracy do siebie, do swego tam mieszkania na takie przyjęcia. No kto tam przychodził? Pułkownik Edward Zibert Bost, arystokrata francuski, kompozytor muzyki lekkiej, no i bardzo był zaprzyjaźniony z moją rodziną. Kompozytor ten, pułkownik Bost, przyprowadzał swego przyjaciela. Tym przyjacielem był kapitan Charles de Gaulle. No oczywiście nikt nie wiedział kiedy, kim będzie Charles de Gaulle w przyszłości. De Gaulle interesował się najstarszą córką mojej babci, Anielą. No, ale niestety jej się nie za bardzo podobał, bo był za wysoki i w ogóle tego, no także do, do czegoś poważnego nie doszło, czego ja bardzo żałuję, bo byłbym niezwykle szczęśliwy i zadowolony, gdy, gdyby taki mariaż powstał i moja, moja ciocia byłaby prezydentową Republiki Francuskiej. No ale tak się nie stało. Tutaj muszę jeszcze jednocześnie jedno powiedzieć, że właśnie w trakcie tej wojny polsko-bolszewickiej szefem, który opiekował się francuską misją wojskową, był Maxime Weygand. Maxime Weygand to był szef sztabu generalnego armii francuskiej, no był generałem, no i też bardzo lubił przyjść do mojej babci i posłuchać, jak pięknie gra mazurki Chopina, jak mówi doskonałą francuszczyzną, że po prostu dla tych oficerów i dla generała Weyganda właśnie pobyt u mojej babci był niezwykle atrakcyjny. Mogę teraz tylko dodać, że y, kilka dni temu byłem w Warszawie, bo tam cała rodzina moja mieszka, ja tu sam mieszkam, y, i na krakowskim Przedmieściu, tam gdzie nie było tablicy, teraz jest duża tablica piękna poświęcona generałowi Maxim, Maxime Weygandowi i pisze tam wyraźnie, że został odznaczony najwyższym orderem Virtuti Militari drugiej klasy. No to coś wspaniałego. Tutaj chcę jeszcze teraz dodać, że w tej bitwie, w wojnie w dwudziestym roku brali również udział moi kuzyni. To był Leon Racięcki, który był dowódcą trzeciego szwadronu w pierwszym pułku Ułanów Krechowieckich i on brał udział w tej największej bitwie konnej armii, która się odbyła pod Komarowem. I tutaj teraz się dowiedziałem, jak to wszystko wyglądało. Rotmistrz Leon Racięcki był wyjątkowym rębajło, był bardzo waleczny. I kiedy po drugiej stronie stała pierwsza konna armia Budionnego, po drugiej stronie Pierwszy pułk ułanów krechowieckich i Leon Racięcki stępa na koniu ruszył w kierunku y, rosyjskich linii. Ze strony rosyjskiej również jeden z zastępców Budionnego, ataman chyba Kriuczkow, jak, ale bardzo znany, w takiej papasze, w mundurze takim super, również na koniu ruszył naprzeciwko. Jechali najpierw stępa, później kłusem i raptem jak doleci, dojechali do siebie, Racięcki szablą bardzo silnie wywinął, no i niestety, no mówię niestety, bo ja nie lubię, jak ktoś kogoś zabija, rosyjski ataman padł nieżywy. Jak to zobaczyli Rosjanie, od razu się przerazili, a pułk ułanów krechowieckich ruszył od razu do ataku i mało co w tamtym czasie nie wzięli do niewoli Siemiona Budionnego, który tam miał gdzieś w pobliżu sztab. Ale dokładnych, ym, dokładnie jak wyglądała ta bitwa i gdzie był Budionny i tak dalej, no to niestety nie znalazłem takich materiałów, ale wiem z opowiadań, że tak było. Druga moja siostra mojej babci, Anna Smoleńska-Racięcka, również to samo nazwisko, bo była za bratem mego dziadka, była aresztowana przez C K w okresie wojny w dwudziestym roku w Kijowie i została skazana na karę śmierci, na rozstrzelanie i egzekucja miała się bardzo szybko odbyć, bo ona tam siedziała w tych lochach Czerezwyczajki razem ze swoją córką. Ale jakoś egzekucja się nie odbyła. I tu się dowiedziałem od niektórych, którzy wiedzą coś niecoś na ten temat, że wstawił się, no nie, pod, nie, nie wstawił się za nią, po prostu zadecydował Feliks Edmundowicz Dzierżyński, szef C K. Po prostu widocznie ona ze stanu szlacheckiego, on też z polskiej szlachty, uznał, że takiej młodej, ładnej Polki, szlachcianki nie można rozstrzeliwać. No i później jak Korpus Polski zdobył Kijów, a mąż Anny Smoleńskiej jako major był w pułku Edwarda, Edwarda Śmigłego Rydza, no to wyzwolili ją z tego więzienia Czerezwyczajki i jednocześnie stwierdzili, że jest wolna, tylko się dziwili, dlaczego ją Czeka aresztowała. Ja też nie wiem, czy za to, że była szlachcianką, czy za to, że była Polką, czy rzeczywiście wypełniała jakieś, jakąś misję wywiadowczą na tyłach armii bolszewickiej. Więc to są takie niewiadome dla mnie rzeczy, które ja uważam, że muszą być rozwiązane. I dlatego zawsze się pytam znajomych, którzy mnie posłuchają, przeczytają tą książkę, no i tam zawsze tego końcówki, tej najważniejszej, co się stało z daną osobą, albo jak wyglądała bitwa czy coś, to nie ma, bo ja nie mam takich dostępów do takich dokumentów. Co mogłem, to wyciągnąłem. No później Leon Racięcki, to już się dowiedziałem troszeczkę później, że był, awansował na wyższy stopień, nie wiem, czy był pułkownikiem, czy podpułkownikiem i został, dostał się do niewoli sowieckiej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i został rozstrzelany jako jeden z pierwszych w Katyniu. No oczywiście Rosjanie, jak z nim wywiad tam przeprowadzali, czy w ogóle tam robili jakieś no, rozeznanie, kto kim był i tak dalej, jakie ma zapatrywania, no to wiedzieli, że on był jednym z największych bohaterów wojny w dwudziestym roku jako kawalerzysta i to wyjątkowo y, dobry kawalerzysta, który i był dobrym taktykiem, a jednocześnie personalnie był wyjątkowo mężnym, także zawsze wygrywał. No w tej bitwie oczywiście został ciężko ranny, a sam komendant Piłsudski wręczył mu order Virtuti Militari, a za inne bitwy czterokrotnie był odznaczony Krzyżem Walecznych, więc po tych odznaczeniach widać, jak wielkie osiągnięcia miał. Tutaj mamy o wiele więcej do powiedzenia, to może następnym razem pociągnę ten temat dalej, bo rzeczywiście jest druga wojna światowa i tam różne historyjki związane ze mną, z Gestapo i tak dalej, to bym chciał przedstawić. Bardzo ciekawe, bardzo interesujące historie, w którą był za-, zaangażowany konsul włoski Franco Pietrabissa i moja kuzynka, jego żona Zosia Pietrabissa.
Zosia.
Tak, ale to wszystko powiem następnym razem, tak?
Zosia Znamięcka.
Znamięcka, tak.
Pietrabissa.
Tak, no.
Andrzej, dziękuję Ci za tą opowieść. A do Państwa prośba. Słyszeliście tu kilka pytań od Andrzeja. Jeśli ktoś przypadkowo coś wie, to prosimy o kontakt. Książki są, to jest nakład taki, można powiedzieć, bardzo <laughs> ekskluzywny.
Nieduży.
Nie jest tak łatwo dostać, także bardzo proszę, jeśli ktoś jest chętny, to bezpośrednio do Andrzeja na, na, na ten, na, albo do mnie, bo ja będę miał egzemplarze również, na Messengera proszę pisać.
I do ciebie też. Tak, też będziesz miał, tak.
A teraz dziękujemy, bo czas antenowy nam się kończy. Dziękujemy.